Kurtkę mogę wziąć cieplejszą.
Jeden człowiek tak naprawdę krzywdzi drugiego człowieka, to o jakiej nadziei możemy mówić, jeśli staramy się my z własnej woli dać coś komuś? Tak, to są dobre rzeczy, ale to, co Bóg ma dla nas, to jest ta zmiana serca, aby intencją rzeczywiście było prawdziwe dobro. E, taka e, wokalistka, e, pianistka Nina Simone, może niektórzy znacie ją, kiedy została zapytana o to, co to jest y, wolność, ona odpowiedziała, że dla niej wolność to jest brak strachu. I Bóg o tym bardzo dokładnie opowiada. Nie martw się o to, co masz, o swoje ubranie, czy będziesz mógł założyć taki, a nie inny ciuch. Nie martw się o to, czy, czy będziesz miał na tą ratę kredytu. Po prostu rób to, co codziennie masz do zrobienia, idziesz do pracy, idziesz do szkoły, ale nie martw się, nie bój się. Ale nie można nie mieć tego lęku, ja tak uważam, wierząc w Boga, nie można nie mieć tego lęku, jeśli nie poznało się Boga i nie poznało się Chrystusa. Bóg i Chrystus daje właśnie tą wolność od lęku, ponieważ nie dość, że mówi, że jutrzejszy dzień, nie, nie bój się jutrzejszego dnia, bo, bo ja mam dla ciebie dobre rzeczy, to On mówi, że nawet śmierć nie jest w stanie zniszczyć tego, co On przygotował dla nas. A przygotował dużo lepsze rzeczy, niż jesteśmy w stanie sobie to wyobrazić.
Amen.